No tak. Ptaki głodne. Koty też pewnie głodne. Dokładnie. Michy puste. Trzeba towarzystwo nakarmić. O, tylko zostały puste takie wydmuszki. Po kulkach karmimy towarzystwo. Ale kulki, o widzicie, to są takie kulki. Kupuje się w sklepach, o, dla sikorek. Specjalne żarełko. I takimi kulkami się nakarmia towarzystwo. O, trzeba dać tutaj do karmiczka ze dwie kule. W ogóle zwierzaki to zwierzaki, ale trzeba będzie ocieplić jeszcze rośliny i niektóre pozabierać do domu. Hmm. Jak ja mam zgrabne ręce. O. Hm. Mówię, że mam niezgrabne ręce. Kuleczki tłuszczowe. Sikorki bardzo lubią. Ale nie tylko sikorki. Raniuszki. Raniuszki takie bardzo fajne ptaszki. O kurczę. Przylatują całymi chmarami. Takie, takie ładne wróble. Znaczy wróble też są ładne. Ale raniuszki są takie fajne, białe, śnieżne. I całymi bandami latają po prostu. Gdzie tu powiesić, żeby one sobie tu jadły. O, już słychać, już widzą. Już, już zwietrzyłyście? To jest kulka, tak? Trzeba zatankować ptaki. O, tutaj też już zjedzone wszystko. No to trzeba wymienić. Śnieg już był. Trochę płot naprawiłem. Teraz nakarmimy ptaki. I będziemy robić co innego. Trzeba drewna narąbać. Trzeba posprzątać jeszcze liście. Liści nigdy dosyć. O. Wisi kulka. Taki ogarnięte. Teraz koty. Łobuzują. Łobuzują po prostu. O. Raniuszki.
Cześć. Cześć, łobuziaku. I poleciały.